Destroy kup drugi zestaw. Smoka na longa. Guys, go in front of long. Dobra, typ kupił. Go in front of long. Take, take smoke, take smoke. Ej, we, me and Exo gonna fake short.
Nie kupił, no.
No to Destroy ty kup. Czekaj. Wait, wait on long, don't out! Kur...
O kurwa, spadłem.
Out now.
Let's play, let's play.
Bez po headzie.
C T after headshot.
Backseat.
C T. Kur... Mać, no zobacz. Je... Chuj wie co robi, no. Typ. Zaraz pójść odbijać chuj. Nie no, typ. A, ten jest awkiem jeszcze. No bejtuje, no. Beta C S dwa? Nie no, beta C S dwa nie była lepsza. Tylko dlatego, że tam był T X dwadzieścia osiem, to wtedy była lepsza. A tak to nie no. Ja pierdolę, znowu pauza. To się nie kończy na tych faceitach. Same k***a pauzy są.
Can you flash me long?
Wrócił.
Yeah, that only one.
It's okay.
You have one more.
They'll buy scouts for sure.
Mid jeden C T.
I'm flashing cross.
Lower.
I mid jeszcze.
In front of B.
On B door.
One more. A mać. No.
Nice.
Znowu pauza.
Guys, can we go five B maybe?
Co on powiedział? Raz B?
Uh, no, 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 no.
Someone do you, do you, do util on middle?
E- X is gonna, yeah.
You can go
I have Mac ten, I can go first.
E, e.
contact, I will rush suicide. Możecie iść, zraszujcie mnie.
Tak, no tak.
Yeah, just go contact and let me go first.
I will smoke.
I have Mac ten.
A, on chce ten, ale to ja umiem tylko z biegu dać smoka.
Bombę weźcie. Ale kontakt!
Nie dawasz, nie dajesz smoka.
Nie dawasz.
Nie dawasz.
Bombę weźcie.
Nie ma szans, żebyś dawał tego smoka. Useless.
No, z trupa też umiem. Chyba.
No tak, ale useless.
Kurwa, useless.
So we go big contact or what?
Yeah, be contact.
Jest.
No.
No pierdolę, no dajcie zagrać
Bitch.
Ej, ogólnie tych pauz, to te pauzy powinny być trzy albo dwie tylko, nie?
mecz.
Techniczna, dwuminutowa i dwie pauzy i to wszystko.
O, gram. Wow.
Let's go. Just let me first, let me first, guys. Okay, ready for smoke? Flash, flash, flash.
Close, close, close.
Side someone.
Szkoda.
Two C T, one one H P.
No nie udało się.
Microphone muted.
Lulu siema. Jaką klawę polecam? Każdą mechaniczną serio. Nie, nie mam jakiejś takiej. Jeśli tania, to Red Dragon polecam. Jeśli droższa,
Nice.
No way.
Logitech czy nawet inna, nie?
Kurwa, szkoda, że go tapa nie dał.
Ważne, żeby była mechaniczna.
Microphone activated.
osiemdziesiąt pięć trzech typowi dałem.
Nice man.
Can you drop?
Cash?
I pick long.
One flash?
Can you can you flash? I have one forty-nine.
A ja myślałem, że na ten mecz wygramy.
One flash?
No niestety. Dobrze się zapowiada.
You want one flash or two? Okay.
Yeah, one flash. One four. I have long. Short, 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 short.
Mid and short.
Can be cut.
Maybe car now.
Side, Mram. Kill side, Mram. Pick up.
One more, one more.
I killed side.
I have close guys. Just go close and
Daj smoke'a destroy.
Dałem już.
move.
To ja dam drugiego.
Chodzę.
You're gonna go walk.
Care Ninja, don't forget.
Jest. Masz Polaka?
Gala jeszcze, ja zachodzę.
In. Kurwa, kostkę musiałem zjebać.
dziewięćdziesiąt dwa w trzech znowu, k***a, nie? Pier... no typa nie mogę zabić. Obijam.
Can you hold lower, hyper?
What?
I'm gonna pick B main. Can you hold my lower?
Okej, yeah, yeah, yeah. Mhm, mhm.
What we do? What we do? Guys?
Microphone muted.
To Skiera? Przecież tam kurwa smoke też był.
I not just I'm picking
dziewięćdziesiąt dwa w trzech typ dostał.
I pick long.
pull on B.
B to.
Microphone activated.
O, mi.
The double night long, guys.
Two nades on
C T A
And double net
B.
B B.
B.
Flashuję mi teraz.
I'm I destroying this.
No to jeden B jest.
Dwóch było B.
Dobra.
Let me.
Okay, man. The too long to be or what?
One long, one side.
One mid pick. B might be clear.
One, two guys B. Two guys B, one A.
Long.
Yeah, long, long.
One long
Let's go A, only one A, only one A, yeah.
ten H P.
That. Plant for sure.
Aha!
Last was B.
Ale mówi ku...
Do you have A W P?
Care push tunnel. Oh yeah, yeah, I have A W P.
I think he's hiding car on platform.
Nice guy.
Nice.
Let's go, boys. Drums.
A tu się w... musiało przez smoka w heada dostał. Pierwszą kulą skana.
Left out long.
You wanna push long?
Mamy respawn chyba.
E, X, yeah, X, X, Exo dash y, tego?
Yeah, yeah, I, I'm just crossing door.
I smoke corner.
Corner?
No i
Mówisz to, że będziesz niedługo?
They didn't have up, maybe just don't use it.
They have bad buy.
Doesn't matter.
Ja smokuję.
O kurwa!
Do one.
Nikt fleszy nie dał? To was jebie, kurwa?
Permit push.
Smoke ten
Weź tą bombę, ja
Short,
to taki kurwa
próbuję.
short.
koślawy, ty.
Lewy na róg?
Kurwa chujowo spaliłem auto, może tam siedzieć w rogu za auto.
E. Cicho. Walk.
I antyflash.
Picking.
Nic nie ma.
Ten antyflash.
A pier... no.
One more city club.
Flashing right over, guys, flashing right over.
Just hit. Shot. C T on box. Shot.
New box, new box.
Gala śpi.
C T jeden.
Box na placu.
No.
Jeszcze jeden nie ma.
Tak, jeszcze jeden.
Last was C T.
Trafiłeś go.
Siara, Rafał, Jobikser też. A ja idę longa jeszcze raz chyba.
To idź, flashuję.
Nie dam cornera, mam ostatni
Go
I'm gonna out long.
raz.
long with him.
Huh?
No, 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 I'm gonna out alone. Please uh, corner for me and flash, many flashes.
Co dam? Corner?
No.
No kurwa, z takim respem?
Dobra, ja dam jakoś.
Ja dam, dobra.
Jakiegoś takiego rzucałem.
I'll go with you. Drop it the flashes, please.
Nie ma, to wpadło. Poleciało.
Dobre, wpadło nawet.
Smoke from C T.
A pierdolę.
Short, short many guys.
Mit jeden.
I smoke corner. Uh, hey.
Short C T. Going back now.
Go walk.
Oh, one shapes close.
Side up.
Weź bombę! Ja zrobię coś głupiego.
O Boże.
Side out. Yep. Back. Yeah, that side dead. Watch out behind. Give me up.
Gandalf! On ma tam zero.
C T and Ninja.
Kurwa mać, no.
Jak nasza drużyna się w tak sekundę?
Jak coś nam idzie.
Ne.
Tego ziomka z B S A nie wiem kto zabił.
Aha, to był mit, dobra.
A, W P zabiłem.
Ja raszuję ciemnie.
Ja, ja zabiłem typa z bez.
A ty zabiłeś. No to on zginął od ziomka z B S A.
Ja...
Zabiłem C T, mnie zabił Ninja i tak poszło.
Take bomb, please. I rush suicide. Bro, take it. Don't...
Chodź na B S.
Bro, yeah, yeah, I, I can take.
Daj mi smoka, żeby się obsrali.
No możesz dać, no.
O kurwa. Dostałem bloka, nie wiem czy poszło.
Dwóch ba...
Tego.
Dał od razu smoka.
Short up.
I think alone, alone B and one C T, guys.
Yeah.
One should be side, one should be long.
A ten molo last był, ten...
Two mid already.
Fuck.
Onej.
One is close somewhere.
Go be contact, go be contact, guys. No.
Is close car somewhere.
Tylko jak on... Co on robi? No ja...
Window, yeah. Ah, fuck.
Go, go, go!
Patrz, nie patrzył mi tego?
Outside. Car, car.
A, jeden H P, no.
No i zobacz. Average siedem killi ma, kurwa. Wiedziałem, że tak będzie.
Co mówisz?
dwanaście average i siedem killi ma.
Mm, normalne.
Guys, can you come long? And maybe orange give bomb and go lurk.
Kurwa, ja myślałem, że on mi patrzył to okno i sprawdziłem lewo, no.
On patrzył, tylko nejda wyjął, nie wiem, w rękę.
A jeden gościu na B?
Co on powiedział?
Czy dwóch, dwóch?
Go south?
Like, blue, blue.
Dwóch.
Can you
Jeden w
Dwóch.
hold
Auto
oknie, jeden
smoke
i... No.
auto. Ale było za zero, no.
for Molly?
Yeah.
Microphone muted.
Eee, drugi, tak, takie coś
Come, come, come on.
Jakby ten typ, kurwa, za W
będzie. Coś,
And up
snajper
no, też będę odpalał.
flash.
Microphone activated.
stał na skopie, a nie nejda wyciągał. Nie wiadomo po chuj.
Smack.
Będę po tą bombę.
I can flash if you want. I'm flashing.
That's it.
Blind.
Mid.
Nice.
C T, one H P up, one H P C T up.
I smoke city.
Two city. B czyste, B czyste, B czyste.
They don't have. Up one H P.
B clear.
I think you hear one B one C T.
Two city, B clear.
Okay.
Open short.
Up is slow.
Brama mid. Pikujecie.
They're picking B, bro. They're in front of...
Ja nie słyszę.
No pikuję.
Close door, close door.
Door last door.
Oh! Maybe not.
O typ na łoku tu podszedł. To tego to się nie spodziewałem. Myślałem, że to jest, zabił tamtego typa.
No ja biorę, jak on rzuca, to co? Ja wezmę, kurwa.
Leafy, can you boost me?
Yeah.
Kanka.
Microphone muted.
Chema Kopertowski.
Chciałem długą wyjść.
Witam, witam.
Microphone activated.
Dasz mi jednego flasha, Krzyż?
No, nie mam więcej.
Okay. Middle.
One pit, one was
I can flash you.
Czemu on?
H P C T up.
One short. And me top.
Mid, prawo.
Up city.
Jeszcze gala.
Left I got.
Low H P short.
Short, two short.
Długa
Ty wybieg z M P dziewięć,
One.
One long.
Two.
go zabić się nie da.
Two short. One knee, knee box.
I'm long.
Dolny. I gala niby.
Last was top mid. And short.
Ale movement zajebałem. Na chuj się odwracam, k***a, żeby tą ninja zobaczyć.
Biorę tego kałacha. Wpieramy się jak z galą. Albo midem wychodzimy. Jak wolisz.
Nie wiem, ja się nie chcę wpierdalać, wolę tak powoli. Się dwa razy wpierdalałem i zginąłem.
Hold flash, hyper on B.
You wanna go B?
Uh, I smoke for Molly, wait.
Mhm.
Flash, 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 flash.
Flashing?
It's pull.
Gala, nie tu.
Uh,
Kur... No.
Ja, ja nie wiem, jak on chciał to zagrać.
Smoka dali, utkaj.
No i co z tego?
Mid one.
Coming middle.
Ty chcesz flasha przez smoke?
Nie, ja przyszedłem.
Ty.
C T.
two B, one C T.
Flash.
One H P ramp, go away fast, only one. No, no, two C T, two C T.
Na, na rampie była ta A W P? Nie no jak on kurwa.
Nie wiem, wszyscy mnie blokują, kur...
The fuck is that?
Eee, wybiegam longiem. Kup, kupcie flesze. Skasuję tam. Bridge TikTokowcy pierdolą o, o debacie.
Let's swing one more. We have to fight mid, guys. Go mid to B.
I'm gonna out long.
Flash one.
Kurwa, jakby był corner, to może by było lepiej.
One more in the middle of long night.
Ładnie.
O nie.
Both city, both city.
O.
A on leci kurwa dalej, idiota.
No.
Last was City.
Where?
Minus forty.
City he was.
The same H P of you.
Microphone muted.
Ja powiem wam, widzę, że mnie tam chodzą te mecze, nie? Kto z kim wygra? Nie wiem. Niech się grają, jedni i drudzy, nie? Kiedyś człowiek to lubił piłkę nożną, się oglądało. Teraz jakoś tak średnio. Jasne, że Inter, k***a, stary. Tylko i wyłącznie.
Microphone activated.
Nice.
Nie wiem, gościu się w ogóle nie zatrzymał, stary, nie? Szedł na łoku i strzelał.
Nawet na łoku nie szedł, on biegał.
On mówi o naszym.
A.
No niestety, tak jest. Nie będę oglądał Falcons.
Microphone activated.
Uważajmy B.
Zaraz na flat.
Mid jeden raszuje, B uwaga.
One flash. Only one out. Too long.
Zostań po prostu.
Don't leave me, man.
Uwaga.
No one pushing long.
O, B jednak.
Łatwi.
Fajny head.
Nie wiem, ja typowi dałem dwie heady i nie
Faj, fajny headshot. Każdy w ogóle kur... gdzie indziej wybiegł, nie? Świetne. Nie ma tak jak faceit, kurde. Każdy solo na pistolu.
Tu tunnel.
Car one.
Ja nie wiem, jak typ heada nie dostał w górnej, przepraszam. Idę na, idę na mida ze scoutem.
P dziewięć. No, dwa zagrajcie. Później na niech jeden idzie.
Ja nie gram skauta, ja idę dolny. Jak on gra skauta. I defa kupuje, kur...
On suicide.
B rush. Out should. Three tunnel.
Lower.
To.
One more top mid.
Pan.
Top mid low one.
On chyba po headzie jest ogólnie, nie? Z M P dziewięć.
No, no ale na tym...
Microphone muted.
Ja, uwa ja, ja uważam, że na premierze lepsza
Stay... Co tu się dzieje?
Nie wiem, nie wiem, czemu on tu przyszedł.
kulturka jest w chuj, nie? Niż na Faceit. Faceit to debile tu w kraju po prostu, no kurwa.
He's out middle.
To takie jaja, że przecież to nie jest normalne.
After.
Dwóch.
Two, two, uh, thirty H P.
B.
Patrzę cross.
Microphone activated.
No nie, powiedz tam pobiec, ty! A już chuj teraz.
Both low H P.
Nic nie przeszło jeszcze.
Auto jeden. I przebieg gruba.
Sorry. One cross side.
Ja zabijam. Auto. To.
Brawo.
Nice.
Nice.
Tenis ziemny mnie interesuje trochę.
Już, ja już się nie interesuję sportem, mam w chuju, kurwa. Kiedyś się interesowałem. Teraz mam wypi... to.
Waje, mam dwa fleszku.
I go low.
Let's night long.
Suicide one.
Middle push.
Short, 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 close, short!
Tunnel clear, short pushing.
Gandalf.
Out long.
Side.
Czemu u nas nikogo też za B S-em nie ma? Tylko dwóch od C T gracie.
Nie wiem, no typ sobie w dolną. Dolną zraszował.
Bo gość jest w dolnym nasz i nic nie powiedział, ja na galę wskakiwałem, no.
A ja byłem tutaj, usłyszałem, że oni zapier... już blisko. Też mid. Out top. Or mid.
Two out mid.
Ja galę długą skróciłem.
Three guys, three guys, three guys. Xbox.
Everyone mid. Jeden za autem przed długą kuca.
Holding.
Jeden ma zero. Xbox.
Mid and long out. Long out. Long out.
Long, long wyszedł.
I on był long.
Side maybe.
Jeden H P. Dwa heady dostał z M P dziewięć.
Don't die.
Możesz uciec, ja mam low.
Nie. C T mógł zeskoczyć.
On ma też zero, ten typ.
Jest gala cały czas.
Spal za hypera.
Nie.
Teraz chuj.
Gala jest. Raczej.
Na headshot anglu stoję jak debil.
Nie wiadomo, czy jest gala. Długa też może być.
Może być.
Middle,
Jest mid.
Nic.
mid door, mid door, mid.
O kurwa. Icia na łoku, icia.
Nice.
Nice.
Good eco.
Nie wiem, jak ta gra jest stary. Biegam w to M P dziewięć i typy nie mają szans mnie kurwa zabić, nie?
Rzuć.
Skaczę jak kurwa małpa jakaś, stary. Ruszam się kurwa z prędkością, prędkością światła. Jesteś nie do zabicia. Let's night long.
Ginę za skauta. O, nie ma skauta.
Nie ma.
No one long, watch out short.
Nothing short. Now they can be short. One more mid.
Ja chowam się.
One is top. With scout.
Can be short no. Jest na B do ciebie jak jest.
My w trzech gramy na razie.
Ja se poradzę.
Ogól, ogólnie jak, jak typy wyjdą longiem, to G G.
Oh, long, one more, low H P.
Bomba. High on car.
Może i w gale nawet, nie?
Yeah.
Jak nie było na gali, to nie ma.
Two guys, two guys, two guys.
Two short.
Short.
Too long, too long. One half.
Gala śpie...
Last long, guys, last long.
Last long.
Last is long.
Jest na longu dół. Dostał flesza.
Miał go krócej niż ja. Za corner.
Bomba nie była na gali? Czy on miał?
On miał.
Nice.
Nice.
Ej, rzucę jemu, co?
I, idę w dolny.
Rzuć mu emkę jak kałacha dam, kto ktoś chce.
To W P bierzesz?
Albo dobra, ta.
Idę w dolny.
Emkę mu daj.
Thank you.
Idziesz B destroy?
You are too long only.
No.
I think they will fast play mid.
Jeden C
Top mid.
Pod B.
Nothing long.
Wybieg. A nie wybieg chyba.
Dwóch. Dwóch.
Na zieloną? Tak, biega. Kurwa, nie, nie widzę go, no.
Gala.
Xbox.
Co, myślałem, że będziesz patrzył tą galę, jakoś na...
Na zieloną się wcelowałem, jak powiedziałeś, że dwóch.
Jeszcze jeden był. W dolnym wziął M-kę pewnie.
Microphone muted.
Tropy w, w zaginięciu czapki. Chuj wie, gdzie ona jest, stary, nie? Nie wiem. Szukałem, ale nie wiem, gdzie ona jest.
On B.
Bo ja ją brałem na wyjazd, kur... ale ja ją brałem ze sobą. Ja... Po remoncie ona się zgubiła.
Short. Nice.
Microphone activated.
Nie powiem, z jakiej nacji gościu się pruje do ciebie Hyper, ale możesz się domyślić.
Ukr?
No jak? Napisz mu coś.
Ekso, rzuć mi M-kę.
Napisz, kurwa, Stefan na czacie.
Dobra, da, rzuć mi M-kę. Idę w dolny.
Był snajper. A nie wiem, czy scout, czy A W P.
Pier...
No. Dwóch
And
Jak on żyje?
top mid, dwóch top mid jeszcze.
one suicide.
Top.
I obity jeden jest. No myślałem, że oni wybiegli tym longiem, tym wraca z kosą w ogóle. Co oni robią? Ale z dychy wyszedłem, to jest najważniejsze, dwucyfrówka jest.
Smoke city.
Microphone muted.
Ku... No model taki mam, bo mam, no testuję.
Oni patrzycie mi mid?
Zajeb. A ja ci patrzę zaraz.
Microphone activated.
No i się jeszcze do B nie przy...
Three, three short. All side.
W chuj gale weszło.
Idę długą.
Smok gala.
O.
Może full eco zagracie? Go buy and play U S Ps.
No ja tylko gram Digla.
We buy next.
jeden dziewięć dostał.
Ale ja będę miał przecież, no. Na emeczkę.
No widzę, widzę właśnie.
Ja idę za Krysem zbierać A W P.
Let's try to win it.
Ja pikuję długo i raszuję mid od razu.
Nikogo nam gdzie nie było.
Smoke, mid, molo short.
Push long.
Mid.
Pushing.
I go back.
Mid.
Mid.
Short, short.
Short, two guys.
Short. Two guys at least.
Come mid, mid. Two top mid. I'm behind them, guys.
B, smoke.
One more lower, with bomb.
I gala jeden.
Zabij go, zabij go, destroy, k***a, bombę ma typ sam!
Nie dam się, kurwa, jak mam ci go zabić?
Short one out.
No, pobiec za nim.
Jeden D.
Jump.
No jeszcze pod iglo był.
A.
I have Molly.
No dobra, dawaj, dawaj. Odkup winy.
One Xbox sam.
Molly.
O bo, bo spalił.
Molly.
No ch- spalił chyba. Bez, w rogu, w rogu.
Under window.
W rogu, po, pod oknem, pod oknem.
Under window, under window, under window, under window.
Ładnie.
Nice guys.
Nice, guys.
Brawo. Dobra, no so go next, nie?